W 2017 roku, 0,2 jednostek astronomicznych od Ziemi, został zaobserwowany obiekt, który wprawił w zadziwienie astronomów. Obiekt ten oddalał się od Ziemi, ale nie to zwróciło ich uwagę. Otóż trajektoria była całkowicie niezgodna z wyliczeniami. Okazało się, że obiekt zaczął nienaturalnie przyspieszać. Najpierw podejrzewano, że winowajcą jest wyrzucanie materii z wnętrza domniemanej planetoidy, ale jak dotąd jest to hipoteza niepotwierdzona, ponieważ żadnego takiego wyrzutu nie zaobserwowano. Inną, ciekawszą propozycją jest hipoteza, że jest to statek albo wrak statku międzygwiezdnego obcych cywilizacji. Pikanterii dodaje fakt, że kształt tego obiektu jest bardzo niepospolity. Oumuamua, bo tak została nazwana planetoida, ma kształt skręta. Coś w rodzaju długiej tuby, a to jest bardzo niecodzienny kształt w realiach kosmicznych. Jak dotąd nie ma pewnych wyjaśnień odnośnie tajemniczego przyspieszenia obiektu ani jego kształtu. Pojawiały się propozycje wysłania sondy do Oumuamua w celu wybadania, czym ten obiekt jest, ale długi czas lotu i obliczona duża prędkość względna podczas spotkania na ten moment zahamowała pracę nad tym projektem. Ale Oumuamua nie będzie czekać, będzie oddalać się dalej i dalej, aż w końcu będzie za daleko, aby ją dosięgnąć w rozsądnym czasie. Zachęcam do pisania komentarzy i dzielenia się przypuszczeniami.